Izrael. Najważniejsze informacje i ciekawostki. Izrael jest położony w Azji Zachodniej na Bliskim Wschodzie. Ma powierzchnię 20 770 km2. Jest zamieszkany przez 9 200 000 mieszkańców. Stolicą według samego Izraela, według jego prawa jest Jerozolima. Ale ONZ tego nie respektuje i uznaje za stolicę Izraela Tel Awiw. I to właśnie tam mają siedzibę prawie wszystkie ambasady zagraniczne. A sama Jerozolima jest siedzibą prezydenta, parlamentu, Sądu Najwyższego i większości urzędów. Jest to też największe miasto Izraela, zamieszkane przez około 800 tysięcy mieszkańców. Natomiast Tel Awiw jest drugim pod względem wielkości, zamieszkany jest przez 460 tysięcy mieszkańców, ale jest najbogatszym, najbardziej nowoczesnym miastem Izraela. Tutaj warto wrócić do powierzchni, ponieważ sam Izrael uważa, że jego powierzchnia wynosi nie 20 770 tysięcy kilometrów, tylko 22 072 km kwadratowe. Walutą Izraela jest nowy szekel, nowe szekle. Jeden szekel to 100 agor. Najdłuższą rzeką Izraela jest rzeka Jordan, która mierzy 250 km. Najwyższy szczyt to góra Hermon, 2814 metrów. Chociaż gdy znowu spojrzy się na obszar, jaki zajmuje Izrael, ten obszar uznawany międzynarodowo, to najwyższym szczytem jest Micpe Szlagim o wysokości 2224 metrów nad poziomem morza. Izrael graniczy z Egiptem 266 km, Jordanią 238 km, Libanem 79 km, Syrią 76 km, strefą Gazy 51 km i autonomią palestyńską 307 km, czyli łącznie 1017 km granic. Warto wspomnieć też o najniższym punkcie Izraela, czyli Morzu Martwym. Jego powierzchnia jest 408 metrów pod poziomem morza. Służba wojskowa jest obowiązkowa i w wieku 18 lat po szkole średniej, przed szkołą wyższą idzie się po prostu do wojska. 3 lata dla mężczyzn, 2 lata dla kobiet. Ale większość ludności arabskiej i kobiet jest zwolniona ze służby. Po odbyciu obowiązkowej służby wojskowej do 40 roku życia człowiek znajduje się w rezerwie i co roku przechodzi kilkutygodniowe szkolenia. Jest to państwo religijne i większość praw i przepisów jest regulowana właśnie na podstawie praw biblijnych i talmudycznych. Jest to też państwo demokratyczne z systemem parlamentarnym. 75,5% mieszkańców to Żydzi. Izrael ma dwa języki urzędowe, hebrajski i arabski, chociaż to ten pierwszy jest najważniejszy.
Najwyższą temperaturę, jaką kiedykolwiek zanotowano na terytorium Izraela, jest 53,9 stopnia w Kiryat Cewi. Miało to miejsce 22 czerwca 1942 roku. A najniższą temperaturą było minus 13,7 stopni Celsjusza w dolinie Bet Netofa 7 luty 1950 roku. Izrael uzyskał niepodległość 14 maja 1948 roku spod brytyjskiego mandatu Ligi Narodów. Przy wjeździe do Izraela otrzymuje się specjalną kartkę, którą oddaje się przy wyjeździe, żeby nie wbijać wizy do paszportu, ponieważ wiza Izraela w paszporcie stanowi przeszkodę przed wjechaniem do wielu państw arabskich i w przeszłości był to olbrzymi problem. Izrael nie ma spisanej, skodyfikowanej konstytucji. Jeśli chodzi o państwa demokratyczne, to podobna rzecz ma miejsce tylko w Wielkiej Brytanii i Nowej Zelandii. Oczywiście o Izraelu, o jego geografii, o jego kulturze, kuchni można by mówić bardzo długo, ale na razie to wszystko. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia i usłyszenia ponownie.